Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu dwudziestej kolejki P K O B P Ekstraklasy pomiędzy G K S-em Katowice i Widzewem Łódź. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem G K S-u jeden zero i z trybun Areny Katowice obserwowało dziesięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt czterech widzów. Z nami jest już trener Igor Jovićević oraz w roli tłumacza Jakub Dyktyński. Coach, please share with us your opinion about the game.
No, sm- smutny moment, smutny period. We must congratulate Katowice for three points. And uh, we can share this match in, in two half. I think that in first half we, co- we play good football, aggressive football. This is what we want. This is what we want to play whole match. To live in opposite side, to have this kind of pressing, and uh, after that moment, use our arguments footballistic to, to lead us and have a better, better life. But we didn't have this, these moments. In last pass, last shoot, uh, more than seventy percent of possession. You are living there, and uh, until se- last second in first half, this is a changing, uh, changing moment, uh, big punch psychologically, because when you go to dressing room in the last seconds, it always is a benefit for the opponent. And the second time it was like emotion, not tactical. Like first half, we didn't control uh, uh, these moments, and uh, they also wasting make many times with uh, spending a lot of uh, time and uh, broken this rhythm of the game with long balls, uh, second balls. They have some, some counter-attack, uh, and it was like rock and roll play, uh, uh, football, and uh, they won one zero, and uh, this is a sad moment for us. It's a pressure moment for us, and uh, we were, we came here to with, with good energy, to show uh, personality, to show good football, and I think that first half we showed that, uh, that we can play good, but this goal, it's like uh, it was big punch for us, and finally we didn't have this uh, clarity in, in second half, because we lost, uh, we lost this, uh, this calmness like, uh, like we had in the first time. But okay, uh, I must say also that uh, many new, many new players, only Shehu played in the first eleven from the last season. If you see only him, it's from last season, not this season. So it's It's good game. I mean, good game, but uh, again, I must to repeat, and it's like we must to resist this punch, play with this pressure, and uh, work hard to get a positive moment, positive uh, result, uh, one win, uh, some something to catch and a little bit increase confidence, because when you have confidence, we will play uh, much better or all ninety minutes. And this is what we don't have in these moments, because the price of mistake is so high, and uh, it's reflecting on the players also.
Trener zaczął od tego, że ta porażka to dla niego smutny moment i oczywiście pogratulował G K S-owi Katowice zdobycia trzech punktów. Następnie szkoleniowiec podzielił ten mecz na dwie połowy. W pierwszej w ocenie trenera to było dobre spotkanie w naszym wykonaniu. Staraliśmy się kontrolować grę, ale brakowało nam trochę takiego ostatniego podania, takiego momentu kluczowego, w którym wykorzystalibyśmy takie wolne przestrzenie pomiędzy formacjami G K S-u. Mieliśmy dobre statystyki, chociażby siedemdziesiąt procent posiadania piłki i generalnie wyglądaliśmy lepiej od przeciwnika, ale niestety ostatnia akcja pierwszej połowy była niejako ciosem dla drużyny, ciosem nie w kontekście sportowym, taktycznym, ale mentalnym, co zbiło drużynę z tropu i miało duży wpływ na zespół w drugiej części, w której nie kontrolowaliśmy przebiegu meczu, pozwalaliśmy rywalowi wybijać nas z rytmu, łapać takie cenne sekundy, grać na czas i, i niestety ostatecznie przegraliśmy to spotkanie. Zadaniem tren-, oczywiście G K S mm, zwyciężył, pokazaliśmy, że potrafimy grać jakościowo w, w piłkę, ale niestety no, nie prze-, nie przeniosło się to na wiele jakościowych sytuacji. W drużynie zagrało wielu nowych zawodników. Z zeszłego sezonu jedynym piłkarzem, który wystąpił w drużynie, był Julian Szechu. Teraz to jest trudny moment dla drużyny, musimy ciężko pracować, szukać takiego pozytywnego przełamania, zwycięstwa. No a ten, ten, ten dzisiejszy rezultat jest ceną za popełniony błąd.
Tradycyjnie poprosimy o komentarz do spotkania.
Tak, dobry wieczór. Ym, Bardzo się cieszę ze zwycięstwa. Zwycięstwo jest w pełni, w pełni zasłużone. Graliśmy, można powiedzieć, dwie różne, dwie równe połowy, ale druga z punktu widzenia taktycznego była dla mnie na bardzo, bardzo wysokim poziomie. Nie pozwoliliśmy Widzewowi w zasadzie mm, stworzyć nic groźnego, poza tym, że, że, że może w jakiejś dłuższej chwili oddaliśmy im piłkę. Taki był plan na ten mecz. Całkowicie zasłużone zwycięstwo G K S-u Katowice. Dziękuję.
Dziękuję trenerze i poproszę o pytania.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa i zapytam, dlaczego jednak były nerwy do końca. Mecz pod kontrolą, dwie równe połowy, natomiast nie udało się tego ustrzec. Pan będzie miał jakieś pretensje, może to nie jest odpowiednie słowo, że tego meczu nie udało się zamknąć wcześniej?
Zawsze, zawsze, zawsze jest jakaś refleksja, też, też taką mam, że, że te sytuacje, które, które, które mieliśmy, mogliśmy te spotkanie zamknąć, natomiast, natomiast no też z drugiej strony ciężko mieć o to pretensje, to, to, to były sytuacje wynikające z gry. Zawodnicy podejmowali dobre decyzje i, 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 i zachowywali się bardzo przytomnie. Bramkarz, bramkarz natomiast również, również się popisał, także, także pewnie, że jak się zamyka takie spotkanie, no to, to być może takiej nerwowości do końca nie ma. Natomiast, natomiast no cóż, no najbardziej nerwowa sytuacja z tym rzutem karnym, który sędzia w pierwszej fazie podyktował. Dobrze jednak, że system V A R działał w taki, a nie inny sposób, no bo, no bo nie może tutaj być mowy absolutnie o żadnym, o żadnym przewinieniu naszego zawodnika.
Pamiętamy, jak się zaczęła runda jesienna, jakie były problemy z wygrywaniem wynikające z wielu przyczyn. Teraz jest zupełnie inaczej, dwa mecze, komplet punktów. Pan się spodziewał, że, że teraz to tak dobrze zatrybi od pierwszego meczu?
Trudne pytanie, trudne pytanie, bo trzeba by było odpowiedzieć, yy, można z głowy powiedzieć tak, żeby to tchnęło takim zarozumialstwem, a tego, a tego bym nie chciał. Wiedziałem, że będziemy ciężko pracować i wiedziałem, że, że, że z tej mąki będzie chleb, tylko, tylko znowu trzeba cierpliwości. Wiadomo, że jak już jest liga i są same rozgrywki, w szczególności w Ekstraklasie tego czasu nie ma, ale wiedziałem, że te kompleksowe nasze, nasze starania się o to, aby zespół po prostu pomógł sobie pomysłem taktycznym na mecz, jeżeli zawodnicy będą, będą po prostu na tą wiedzę nieoporni, a otwarci, to, to będzie dobrze. To jest bardzo chętna do pracy grupa ludzi i za to im bardzo dziękuję, bo, bo rzeczywiście niekiedy mają ze mną ciężko, bo, bo, bo te, te zasady, w szczególności w grze defensywnej na początku, są po prostu trudne dla, dla, dla zawodników.
I teraz przyjeżdża Legia Warszawa. Trzeba będzie piłkarzy trzymać na, na ziemi, żeby głowy nie odlatywały, bo no, przystąpicie w specyficznej roli do, do meczu z Legią Warszawa. Może nawet faworyta.
Nie, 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 nie. To, to nie ma co mówić o, o faworyzowaniu. Natomiast dobrze, że, że, że widać coś takiego i czuje się coś takiego, że drużyny, które, które mogłyby tym faworytem po prostu na Bukowej być, wiedzą, że, że tutaj nie będzie łatwych meczy i że, że tu będzie po prostu piekielnie ciężko. Bardzo chciałem, żeby ten, ten, ten nowy stadion miał taką, taką, taką duszę, że, że tutaj naprawdę jest drużyna, która jest dobrze zorganizowana, strasznie mocno walczy i, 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 i że ma swoją wartość. I to jest dla mnie ważne. Dlatego ja bardzo doceniam Legię Warszawa, tak jak Widzew Łódź. To są wspaniałe firmy, mam ogromną pokorę i, i, i wiem, że moi zawodnicy też byli, że będą ją mieli, że, że po prostu nie, nie, nie odfruną gdzieś mi, gdzieś mi wysoko. Natomiast to jest pasjonująca liga i pasjonujące rozgrywki w tym roku.
Dzień dobry, Michał Murzyn, G X P L.
Dzień dobry.
Trenerze, mam pytanie, czy sobie, co sobie powiedzieliście w przerwie? No bo jednak rzeczywiście te połowy trochę się różniły. W pierwszej połowie G K S był taki, może nawet można by było to powiedzieć, trochę schowany za podwójną gardą. No a w drugiej połowie, mimo prowadzenia, gdzie wydawałoby się, że ta, że ta defensywa może być większa, no jednak, jednak częściej wyściubialiście nos z własnej połowy.
Widzew wygrał bardzo starannie pierwszą połowę i, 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 i było czuć po prostu tą jakość od zawodników, to jest, to jest, to jest fakt. Myśmy natomiast byli przyczajeni, chcieliśmy bardzo mocno tą piłkę odzyskać i potem w tej fazie przejściowej być takim bardzo, bardzo konkretnym. Wiele razy nam się to nie udało w pierwszej połowie, a w drugiej z racji już chyba ciągłości meczu, również tego, że, że, że Widzew już, już, już tak staranny nie był, się po prostu odkrywał, bo przegrywał. Ta bramka też do szatni to jest zawsze specyficzny moment, kiedy taką bramkę się straci i przeciwnik na pewno, na pewno to odczuł, bo, bo wiadomo, że, że musiał, musiał bardzo mocno odrabiać, odrabiać, odrabiać tą przewagę jednego gola. My natomiast, mówię, na pewno żeśmy poprawili sprawy jakościowe w samej grze defensywnej i, i to nam pomogło po prostu gdzieś tą sytuację raz czy drugi przenieść do przodu. Zawsze sobie w przerwie staramy się pomóc, natomiast tylko merytorycznymi uwagami. To już nie te czasy, kiedy potrafiła latać tam tablica w szatni, także teraz już jest spokojniej.
Czy fakt, że no w Widzewie jednak jest wielu nowych zawodników, no i też było now-, wielu nowych zawodników w pierwszym składzie, miał wpływ na no, dobór sposobu grania, w sensie liczenia trochę na to, że no jednak ta wieża Babel, jak to niektórzy mówią, tam hmm. piłkarska będzie obowiązywać i mogą być po prostu niezgrani?
Wydaje mi się, że to nigdy nie jest łatwe, obojętnie w jakim sposobie by się znaleźć, zawodnicy nowi, przychodzący o określonej jakości, o, o określonych kwotach finansowych. W pewnym momencie jest tak, że oczekiwania są ogromne, natomiast trzeba sobie szczerze powiedzieć, że piłka nożna ma to do siebie, że tych jedenastu na jedenastu na bardzo dużym polu gra i ci, którzy są lepiej zorganizowani, mocno zorganizowani, są po prostu zgrani, mają te szanse bardzo duże i, i, i na tym też rzecz polega. Dzisiaj organizacją gry na pewno żeśmy rywala w kwestiach defensywnych bardzo mocno przewyższali.
Tydzień temu zadałem to pytanie, to zadam je powtórnie, bo Alan Czerwiński, no chłopak jest po prostu mocno poobijany już w tej rundzie. Jak z nim? Jak zdrowie?
Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Odczuł mięśniowo, było widać, że, że, że te mięśnie już się spinają. Też mieliśmy na uwagę, że Alan ma żółtą kartkę i, i, i dlatego ta zmiana, bardzo dobre wejście Mertena i zakończenie meczu na dobrym poziomie, także cieszy mnie też zmiana.
Mówi się, że zero z tyłu cieszy i w tych dwóch meczach jest zachowane czyste konto, ale jeśli wierzyć statystykom, no to po jednym celnym strzale oddało zarówno Zagłębie Lubin, jak i Widzew Łódź, czyli no praktycznie G K S nie dopuszcza do bardzo groźnych sytuacji nawet.
Rozmawialiśmy na jednej konferencji z Państwem, rozmawialiśmy, pytaliście, co było jakby naczelnym problemem w czasie, w czasie zgrupowania, w czasie tego okresu przejściowego. Powiedziałem, że wyselekcjonowaliśmy ze sztabem parę rzeczy, które wymagają bardzo mocnego retuszu i poprawy w naszych działaniach defensywnych. W tych dwóch meczach jest ogromny progres, jeśli chodzi o ilość celnych strzałów w naszą bramkę, ilość w ogóle oddawanych strzałów przez przeciwnika.
Poprawiliśmy grę defensywną wewnątrz boiska, w drugiej strefie w szczególności bardzo dobrze stoimy do pressingu i bardzo mocno utrudniamy przeciwnikowi przeniesienie piłki do trzeciej strefy. To jest dzisiaj duży atut Gieksy i oby ta forma poszła do góry, bo tutaj żeśmy zrobili naprawdę w tych dwóch meczach, jeśli je wziąć pod uwagę, bardzo duży progres.
No i ostatnie pytanie, tak trochę pół żartem, pół serio. Bym zapytał, co ci zawodnicy jedzą, bo jeżeli jest osiemdziesiąta, dziewięćdziesiąta minuta, a oni naprawdę na takiej bardzo dużej intensywności są sprinty, są wślizgi, no chyba tutaj można trenera Miłosza Drozda po prostu no, mocno pochwalić, bo to przygotowanie fizyczne widać jest bardzo dobre.
Tak. No co, no, ten trener Drozd jest wychowany na wołowinie i na tatarze, no to chyba z nimi, jak poszedł w taką dietę, no to widać, że te krwiste mięso smakuje im bardzo. Nie, no naprawdę, wola walki, determinacja i przygotowanie fizyczne top, na pewno, na pewno dobrze wyglądamy pod tym względem. Bardzo mnie to cieszy, bo, bo o motoryce z Miłoszem przegadaliśmy nie jedną noc i, i, i nie jeden dzień. Fajnie, że ja się zgadzam z systemem pracy Miłosza, a, a, a trener Drozd odpowiada również pełnym takim zaangażowaniem się w te moje pomysły na to, co drużyna w okresie przygotowawczym powinna robić. To daje podnoszenie naprawdę jakości i, i, i chodzi to o tą intensywność, o tą, o tą, o tą moc. Jest, jest to na dobrym poziomie, odpukać, ale, ale dobrze weszliśmy po prostu w sezon.
Dobry wieczór, Damian Radowicz. Ja mam pytanie a propos indywidualnego rozwoju zawodnika, bo imponujące było to, jak te pojedynki główkowe Klemens, Jędrych wygry-, wygrywają i też zbieranie drugich piłek, ten nisko schodzący zrelak, no to jest coś niesamowitego, co, co trenerowi udało się zrobić. Zastanawia mnie, jakich narzędzi trener używa i na ile trener właśnie indywidualnie pracuje w tygodniu, czy pozycyjnie, czy to po prostu oni mają to w pakiecie, czy to właśnie trener ze sztabem to potrafił zrobić, bo naprawdę dzisiaj gratulacje, imponujące to było.
Mm, dziękuję. Mm, pokłosie indywidualnie jednak rzeczywiście w kwestii samej zbierania drugich piłek i pozycjonowania się w grze obronnej, to to już jednak zespołowość, to już nie indywidualne jakby umiejętności piłkarzy, bo rzeczywiście gdy mamy tego Klemensa, który walczy w powietrzu, wygrywa ten pojedynek, bo, bo ma dobry timing, bo w dobrym momencie podejmuje decyzję, aby do, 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 tego, do tego pojedynku pójść, to w tym momencie, to w tym momencie teraz rola następnych zawodników, żeby, żebyśmy dalej byli w posiadaniu tej piłki. Bardzo dużo działań zespołowych, formacyjnych, indywidualnych jest w naszym, w naszym sztabie, aby zawodnicy po prostu pomagali sobie nie tylko w momencie atakowania, ale właśnie w bronieniu, kiedy, kiedy, kiedy rzecz się ma o tą, o tą zebranie tej piłki drugiej. To jest bardzo ważne, bo ta druga piłka, jeżeli jest zebrana, no to, no to jest w naszym posiadaniu i, i dzisiaj słusznie pan zauważył, że, że bardzo dużo tej roboty żeśmy zrobili i Adam jest jednym z tych zawodników, który tą drugą piłkę jak najbardziej ma, ma odzyskiwać. Także bardzo cenna, cenna uwaga.
Dziękuję. Czy są jeszcze? Jeszcze są pytania.
Dobry wieczór, e, trenerze. Adrian Heluszka, Przegląd Sportowy Onet. E, Trenerze, ja też zapytam o takiego też myślę cichego może bohatera w drugiej linii, Sebastian Milewski. Myślę, że trener też na pewno, pewnie jak, jak cały zespół na pewno tego zawodnika pochwalił. Wydaje mi się, że być może dla, dla wielu lekkie zaskoczenie jego obecność w wyjściowym składzie, natomiast myślę, że był takim dzisiaj cichym, cichym bohaterem. Nie wiem, czy trener też, też podziela taką, taką opinię.
Bardzo, bardzo podobnie widzę jego występ dzisiaj i, i rzeczywiście Sebastian dzisiaj zagrał zawody Moim zdaniem z punktu widzenia taktycznego na, na, na bardzo wysokim poziomie. To jest, to jest naprawdę radość ogromna, że, że zawodnik również już w wieku dojrzałym robi taki progresywny postęp, bo, bo rzeczywiście i rywalizacja nie jest mała w zespole. Świetnie wyglądał w okresie przygotowawczym, bardzo pracowity, sumienny facet i, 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 i mi imponują tacy ludzie z drugiego, z drugiego rzędu, że, że po prostu też są docenieni, bo, bo wiadomo, on dzisiaj taką pracę, jaką on wykonał, taką mrówczą robotę, no to w środku pola przy naprawdę bardzo dobrych piłkarzach Widzewa, to naprawdę szacunek.
Za kilka tygodni kolejny mecz z Widzewem, w tym przypadku no już o, o dużo inną stawkę, bo w, w ćwierćfinale Pucharu Polski. Ta dzisiejsza wygrana gdzieś da jakąś przewagę mentalną drużynie, czy to będzie kompletnie inne spotkanie pana, pana zdaniem?
Wydaje mi się, że musimy, musimy, musimy patrzeć również nawet w kwestii tego, w jakiej formie do tego meczu pucharowego dojdziemy, bo, bo to jest dla nas istotne. Jeżeli będziemy zdrowi, jeżeli będziemy dalej w taki sposób odważnie, odważnie chcieć realizować to, co realizujemy na boisku, to, to, to będzie znowu kolejne spotkanie z Widzewem, które będzie dla nas na pewno bardzo wymagające, a sam jestem ciekaw, w jakiej dyspozycji będzie przeciwnik, bo, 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 bo zawsze to też nie pomaga. Całkiem inne spotkanie i znowu rozgrywki, które są przecież tymi rozgrywkami pucharowymi, to mają ten swój smak i tak dalej. Wydaje mi się, że zawodnicy, gdy będą wychodzić na ten mecz, to o tym dzisiejszym meczu nie będą już pamiętać.
Rafał Musiał z Dziennika Zachodniego. Gratulując wyniku, panie trenerze, chcę zapytać, czy miał pan okazję z Sebastianem Bergierem porozmawiać na przykład po meczu, bo był jedną z centralnych postaci, jeśli chodzi o takie budzenie emocji nie tylko na trybunach, na boisku chyba też.
Aha. Mhm. Fajne te pojedynki, moim zdaniem to dzisiaj też taki, taka esencja tego meczu, pojedynki Bergiera z, z Jędrychem. Działo się dwóch mężczyzn, którzy bardzo, bardzo fajnie ze sobą walczyli. Sebastian dzisiaj wiadomo jest zawodnikiem Widzewa, dobrze się tam realizuje, bardzo mu kibicujemy, natomiast dla mnie najważniejszą sprawą było to, już mu powiedziałem, w tej rundzie bramkę, bramkę w Gieksie strzeliłeś, to dzisiaj nie ma mowy, także, także cieszę się z tego powodu, że, że dzisiaj ten pojedynek taki z nim również zwyciężyliśmy, a moi obrońcy dzisiaj po prostu zagrali lepiej jak Sebastian.
Pytanie podsumowujące, mówi pan o tej walce. Ta walka dzisiaj była nieprawdopodobna wręcz praktycznie. Tak. Na spotkaniu przed rozpoczęciem rundy mówił pan, że ma pan w szatni gotowych żołnierzy do walki. To właśnie taki mecz miał pan wtedy na myśli, w którym nikt nie pęknie i to nawet było coś więcej niż walka. To była prawie wojna momentami psychologiczna i fizyczna też.
Hmm. Tak marzę o tym, aby, aby nas również postrzegano przez pryzmat tej, tej Gieksy, która przez dekadę grała w europejskich pucharach. Ona też zawsze na Bukowej, jak przyjmowała drużynę przeciwną, to mimo że ten przeciwnik był tym faworytem, wiedział, że jak przyjeżdża na Bukową, to będzie się działo, bo, bo przelewek na boisku nie będzie. Bo grać w piłkę to jedno i to, i to, i to jest fajnie. Ja zawsze jestem orędownikiem tego, że drużyna ma się zająć przede wszystkim grą w piłkę, a nie tak zwaną teoretyczną walką. Natomiast jeżeli ta determinacja jest w taki sposób reprezentowana, czyli w męskiej grze fair, nie, nie, nie jakiejś e, agresywnej, nie jakiejś grze V, tylko wprost przeciwnie, jest to agresywna męska gra, no to tylko, tylko gratulować e, tym facetom, których mam w szatni, takiego poczucia własnej wartości, że, że po prostu chcą tą historię tutaj pisać i że ich również kiedyś ludzie będą wspominać, że, że byli charakternymi gośćmi, którzy, którzy po prostu dobrze grają w piłę.